Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj pokażę wam, jak zacząć na serwerze oneblock. No, różne są teraz serwery, różne będą powstawać. Specjalnie przyszedłem na Lokarowice, gdzieś gdzie nie grałem na Longcrafcie. Od razu mówię, że nie wiem, czy będzie seria z Longcrafta, raczej będzie z Owncrafta i poczekam, a może dwa odcinki jeszcze się pojawią, zależy co będziecie chcieli. Ja wolę Owncrafta, tam już mam youtubera i tam mi się przyjemniej gra, bo tu coś nie chcą się ze mną dogadać. Nie wiem. Dobra, lecimy, zakładamy wyspę. I pokażę wam co krok po kroku. Pewnie sobie myślicie, no ja przynajmniej tak myślałem, może jestem głupi, ale no pojawiamy się tutaj, ukośniki oczywiście wpisujemy, wybieramy i czekamy. No ja myślę, no jak tu zacząć, co jakieś itemy dostanę, skrzynkę? Nie, otóż nie, nie dostajemy żadnej skrzynki na OneBlocku, ale na początku musimy zrobić coś takiego, czyli się podkopać. Jak widzicie, ja nie jestem zbyt wybitny i nie poszło to do EQ. <laughs> Coś nie umiem złapać tego. Coś nie umiem tego złapać, fail trochę. No żaden blok mi się nie chce złapać. O dobra, jest. I teraz już mamy jeden bloczek, teraz już będzie prościej mi łapać. I tak kopiemy. Kopiemy i staramy się łapać i sobie budujemy. Aż tutaj jest akurat serwer raczej, wiecie, trzeba zapłacić, żeby coś tam lepiej mieć, że ludzie, którzy zapłacili od razu, mają większe levele, no ale to takich serwerów jest wiele. Dobra, tutaj sobie pokopiemy. I co może was zaskoczyć, to że kilof, zobaczcie, jest kilof i nagle zmienia się w łopatę. To też mnie zaskoczyło. I ja sobie zawsze na OneBlocku, no od kiedy na nim gram, to tutaj sobie kładziemy cobblestone'a i to jest mój sposób na początek, jak nie macie hopperów, nic. I tak wszystko trafia do waszego EQ, widzicie, tak stoicie i polecam, tu możecie sobie, wiecie co, odpalić. Lepiej nie tiny taska na początek, bo możecie bana zarobić. Jak się da, to kładziecie coś ciężkiego na myszkę albo robicie controls i tutaj sobie jedziecie. Gdzie to jest? Czekajcie. I tutaj sobie zmieniacie zamiast left click na taki przycisk, jaki wam się podoba i macie najkorzystniej. Kładziecie jakiś notes czy coś w tym stylu i wtedy wam samo kopie, ale pamiętajcie, że tu na przykład jest anty-AFK. Ja nie polecam Tiny Taska, bo jest zakazany, a to na pewno nie jest zakazane, bo to jest taki rzemieślniczy sposób. No i tu sobie kopiecie, czasem musicie wpisać i tak sobie kopiecie, kopiecie, rozwijacie i tak dalej.
Jeśli macie jakieś pytania, możecie je zadać w komentarzu. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i mam wielki apel. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj, bo bardzo wielka część oglądających moje filmy mnie nie subskrybuje. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i życzę Ci miłego dnia.